Cześć, witajcie. Wędkarstwo Jedziemy na Ryby. Zakończenie akcji Oddaj młodemu wędkę. Na początek chciałem podziękować wszystkim, którzy zgłaszali swoich kandydatów i oczywiście kandydatom. Jest Was naprawdę sporo i jest sporo potrzebujących osób. Także jeżeli ktoś nie dostanie sprzętu, a bardzo by chciał, to ja przepraszam, no niestety nie mogę wszystkim pomóc. A jeżeli ktoś ma sprzęt do oddania i zna jakiegoś młodzika, który potrzebuje, to zamiast zarobić 5 dych na Allegro, to proszę, niech komuś odda, niech ta osoba się cieszy z tego powodu. Oprócz tego w akcji mamy dodatkowe nagrody, mamy trzeci zestaw, mamy wędkę Browning, którą oddał kolega Dawid, niestety nie ma szczytówek, ale spoko, wszystko ogarniemy. I od kolegi Szymon Ciacho, Ciacho Feder, na pewno kojarzycie, mamy kołowrotek, czyli będzie trzeci zestaw z kołowrotkiem, a ja dodatkowo od siebie też daję kołowrotek do wędki Shimano Agility, także jest naprawdę konkret. I teraz tak zrobimy sobie, że ja siedzisko z osprzętem wysyłam osobiście do osoby, którego tutaj mam, po prostu do osoby, która go weźmie, a wędki i wszystkie inne rzeczy wysyłam na nasz Feder sklep i z Feder sklepu dopasujemy sobie szczytówki do Browninga i wyślemy już osobno. Słuchajcie, jest to bardzo dla mnie ciężkie zadanie, bo wysyłka tego wszystkiego to jest dużo pracy, dużo pakowania, nie mam zupełnie kartonów ani nic w tym stylu i bardzo chciałem podziękować osobom, które dołożyły się do wysyłki. 75 funtów udało się uzbierać na wysyłkę, także myślę, że powinno starczyć na dwie takie konkretne paki, które wyjadą, a już potem w Feder sklepie to już będą groszowe rzeczy, mam nadzieję. Także bardzo się cieszę. Przechodzimy do meritum, czyli czytamy nazwiska osób. Niech nikt nie poczuje się urażony, ani nic z tych rzeczy, to jest zabawa. Także zestaw numer trzeci, czyli wędkę Browning, który ja zresztą tutaj mam. Bardzo fajny kijek, jest to Browning King Feeder All Season 3,90. Powiem Wam szczerze, że fajny patyk, dosyć mocna wędka. I to razem z kołowrotkiem otrzyma od nasz kolega Filip Chronowski. Bardzo Ci gratulujemy, Filipie, odzywaj się. Wiem, że gdzieś tam Twoje nazwisko mi się przewija. Ja bardzo proszę Cię, żeby się do mnie odezwał. Zestaw numer 2, czyli plecak, pokrowiec, wędka Shimano, nie Shimano, przepraszam, Shakespeare Agility plus kołowrotek ode mnie, tutaj jakiś wybiorę Wam. Otrzymuje, słuchajcie, uwaga, uwaga, Igor Cebula. Ja bardzo Ci gratuluję, Igorze, odezwij się też do mnie, jest dla Ciebie zestaw. I teraz zestaw numer 1, czyli zestaw tyczkowy, typowo pod zawody. Docelowo miało być to osoba, która łowi na bata, łowi w zawodach. I jest tą osobą, słuchajcie, uwaga, uwaga, Oliver Plinta. Bardzo Cię, Oliwierze, Zapraszam do kontaktu i gratuluję Ci zwycięstwa. Uważam, że dasz radę i że ten sprzęt przyczyni się do tego, żebyś się rozwinął. Także Oliwier Plinta, zestaw numer 1, Igor Cebula, zestaw numer 2 i Filip Chronowski, zestaw numer 3. Także to są wyniki, słuchajcie, jest wiele więcej osób, które tutaj mam na tej liście. I ja Wam bardzo dziękuję za udział, dziękuję osobom, które wysłały Wasze nazwiska i ja Was przepraszam, że nie wylosowałem Was, ale dawajcie radę, rozwijajcie się dalej. Jest tam mnóstwo osób, które naprawdę potrzebują, jest mnóstwo osób, które mają pasję i ja Was do tej pasji, do rozwijania tej pasji nakłaniam. Także był to dla mnie ciężki materiał, naprawdę przeczytałem wszystkie e-maile, które do mnie wysłaliście, poświęciłem na to mnóstwo czasu i naprawdę myślę, że było warto. Nieraz mi się łezka kręciła wokół, może to jest teraz uśmiech na twarzy, ale naprawdę, naprawdę konkretne wiadomości były. Także to na tyle. Zapraszam Was do kontaktu. Ja będę też do Was się odzywał mailowo, gdzie tam dam radę, ale myślę, że tak będzie. Także zestaw z koszem idzie do kolegi Oliwiera. Dostaniesz, Oliwier, kosz i cały osprzęt w jednej paczce, a w późniejszym terminie dojdzie do Ciebie tyczka i to co długie. Chociaż może tu jeszcze to zmienię, bo może tyczkę od razu też do Ciebie wyślę, żebyś miał wszystko od razu w jednym paku, a reszta osób będzie musiała chwilę poczekać, bo ja to najpierw pakuję, wysyłam na Feder Sklep i z Feder Sklepu będziemy wysyłać to już do osób zainteresowanych, bo logistycznie jest to bardzo ciężko tu wszystko zrobić, bo są trzy różne zestawy, kołowrotki są w Polsce, szczytówek do jednej wędki nie ma, także uj, prawie zjechałem. Musimy to ogarnąć, ale ogarniemy, także spokojnie, w kontakcie cały czas ze mną proszę być i tyle. Także dzięki za obejrzenie, na razie trzymajcie się. Akcja jak najbardziej super udana.